Dzisiaj właśnie wyjechałem z Siem Reap, kieruję się właśnie do jeziora Tonle Sap i właśnie będę próbował się łodzią przeprawić do Boten. Właśnie dojechałem prawie już do jeziora. Tutaj zaczął się kanał, gdzie znajduje się wzdłuż tego kanału wioska rybacka. Ludzie naprawdę żyją tu bardzo biednie. Są tutaj pobudowane na takich właśnie platformach na wodzie różnego rodzaju szkoły, instytucje rządowe. Żywot ludzi naprawdę aż mnie przeraża momentami.
បាត់បាត់បាត់បាត់ហើយនៅហើយនៅហើយបាត់បាត់សិនតែសេឲ្យបាត់ឡាមើលតាបាត់បាត់សេលឿនលឿនមើលបាត់បាត់បាត់បាត់
Tutaj właśnie w Kambodży, tak jak i w Laosie, bardzo wielu spotykam wolontariuszy, którzy przyjeżdżają tutaj uczyć właśnie dzieci, ale prywatnie, tak jak już zdążyłem kilkakrotnie zauważyć, jest to troszeczkę zakłamane. Na przykład kiedy spotkałem Polaków w Vientiane, w Laosie, oni właśnie między sobą rozmawiali i niezbyt dobrze się wypowiadali o nauczaniu właśnie W Kambodży i stwierdzili ludzie, którzy pojechali tam z wolontariatem, stwierdzili, że jest tu nuda i nieciekawe miejsce. Tak się czasami zastanawiam, po co w ogóle organizuje się dla tego typu ludzi właśnie wyjazdy, kiedy mnóstwo pieniędzy się wykłada na ich przelot do danego kraju, na ich utrzymanie w danym kraju i tak dalej. Lepiej by było bezpośrednio dać te pieniądze tym ludziom właśnie tutaj. Myślę, że dużo, dużo więcej pożytku by z tego było. A to jest mały złoczyńca, który próbował mnie obrobić. I tak właśnie wygląda życie w Kambodży. Życie ciężkie. Każdy dzień to prawdziwe wyzwanie. Każdy dzień to walka o przetrwanie.